Siemano, mamy może już nie rano, witam Was w kolejnym odcinku. Yy, tak jak wspominałem, będę dzisiaj wiercił. Już tutaj odwiercam. Te dwa są przymocowane, przykręcone. Kupiłem śruby imbusowe o długości sześć, rozmiar M sześć. Yy, I tutaj sobie to montujemy. Yy, nawiercam to wszystko sobie od góry, na styk wiertło wystarcza. Wkładam. Tutaj brat Tomek by przed chwilą mi pomógł to przytrzymać. Tamte dwa sobie z tym prętem skręciłem, tym o tutaj, bo będę to chyba dodatkowo wszystko yy, skręcał tutaj, bo są otwory, skoro są otwory, no to chyba to poskręcam ładnie, żeby to miało ręce i nogi. Może nie będzie to estetycznie wyglądało, ale zobaczymy, jak to w ogóle jeszcze wyjdzie. Tu na dole na pewno są otwory i to będę skręcał, ponieważ tu jest otwór i tu jest otwór. Szkoda, że gdzieś nie ma tutaj z przodu, bo wiadomo, te no niby to się wszystko trzyma, korpus jest ameliniowy, wszystko działa i chyba dzisiaj pojadę niedźwiedziem, tak mi się wydaje, ja albo pojadę wozić ziemię, takie będzie fajne dotarcie, albo do taty na gospodarstwo wyciągnąć przyczepę z, z pszenicą i zawieźć do młyna, o ile młyn dzisiaj to przyjmie. Tak więc gdzieś się widzimy w późniejszej części vloga, czy to przy wożeniu ziemi, czy gdzieś u taty, tak więc miało być ostatnio, ale wyszło jak wyszło, tutaj jeszcze takich dupereli było do wykonania w niedźwiedziu. Tak więc ja biorę kamerę na głowę i wiercimy, montujemy i nie wiem, czy będę to malował, ponieważ na razie nie ma czasu, na razie chcę to u-, przykręcić i odciąć tą blachę, bo tutaj zobaczcie, jakie jest niebezpieczne to, jak się wychodzi, rysuje się zadkiem i trzeba to odciąć tak, tak i tutaj ściąć, żeby jak się będzie wchodziło, żeby ktoś sobie nie zrobił krzywdy, bo naprawdę jak tutaj ktoś by się udrapał, no to wam powiem, że byłoby nieciekawie. Tak więc wiercimy.
A więc mamy dwa otwory wywiercone. Te trocinki, trocinki, wióry z blachy zbieramy na rączkę, żeby tu nie śmiecić do miśka. I tak tutaj jest piachu naniesione, nasypało się na, na podłogę. Sypujemy do kartonu. Bierzemy dwie śruby imbusowe. Tak wspominałem wcześniej, dzisiaj rano w sklepie byłem, kupiłem. Cyk. Zobaczmy, czy się udało. No musiało się udać, bo przewiercane było od elementu. Cyk. Wszystko pasi. Skręcamy. A więc wymontowałem sobie, zobaczcie, tą podstawę, tak ona się prezentuje. Może nie jest to jakieś dzieło artystyczne, ale swoją funkcję będzie pełniło. Tu mam odrysowaną część, którą trzeba odciąć, tak jak wspominałem, żeby po prostu podczas wchodzenia, wychodzenia, e, czy nawet pracy maszyną e, nie uranić się. Tak więc kładziemy sobie to tutaj, wiertareczka na bok. Pani już dzisiaj dziękujemy i będziemy teraz to odcinać, czyli duży Bosch w ręce i bierzemy się do roboty. I od razu to sobie pomaluję, godzinkę czasu, podkład i po piętnastu minutach jakimś sprayem czarnym to pierdyknę. Nie będę pistoletu na żółto to robił, bo no fajnie byłoby to na żółto zrobić, ale czarne też będzie pasowało do dźwigni, do całego wnętrza, do fotela, do kierownicy, do tego pulpitu całego. Tak więc co, bierzemy się za robotę. A więc rękawiczki zakładamy dla odwagi i będziemy ciąć. Tylko jak to sobie odciąć najlepiej? Jak tu jest takie wycięcie, chyba sobie to w imadło wkręcę, bo tak nie za bardzo wam powiem, pod kątem się to utnie i będzie brzydko wyglądało, będzie dużo potem szlifowania. Tak więc zrobimy to sobie. Hmm. Ani tak, ani tak wam powiem. Dobra, jakoś tak, może się uda. Tak więc do roboty.
Mamy element odcięty. Tu sobie go na razie rzucimy. No i teraz trzeba tą blachę wyszlifować ładnie ściernicą, tak więc przekładamy. Gdzie jest klucz? Szoko, przekładałeś tarczę tutaj. Odłóż na miejsce. Przekładamy tarczę na ściernicę i to ładnie sobie zaokrąglimy wszystko, pomalujemy i widzimy się przy montażu, albo jak będzie przy malowaniu, jak farba będzie schła, to coś pokażę wam, co jeszcze dzisiaj zamontowałem, a nie nagrałem. Zamontowałem. No, kupiłem w sklepie i tak więc co, szlifujemy. Pyk, kontakcik. No, o, proszę bardzo. I będziemy to ładnie sobie zaokrąglać wszystko.
Prawie jest ok, jeszcze tutaj z góry. Tak więc widzimy się przy malowaniu podkładem. I jeszcze zanim będę malował, wytnę sobie takiego kawałek fartucha, żeby do błotnika nie przylegała blacha, żeby blacha, podstawa na dźwignię nie przylegała do blachy od błotnika, no ogólnie do błotnika, ponieważ metal o metal. Mam takie obawy, że z czasem, mimo dokręcenia, ten błotnik nie jest naj, jakby to można powiedzieć, ująć w słowa, nie należy do najgrubszych i boję się, że z czasem może dziś i boję się, że z czasem może wywoływać wibracje i będzie to się nieprzyjemnie pracowało. Dlatego taki oto kawałek gumy sobie zaraz wytnę. Tutaj cyk, żeby jak najmniej odpadów było. O, odetniemy zaraz, o zobaczcie. I to sobie podłożymy i będzie tak, jak powinno być w końcu. Odcinamy nadmiar. Dobra, jest. Tutaj wszystko elegancko. Tutaj odcinamy sobie jeszcze kawałeczek. I tutaj tak ze skosa, ze skosa. Dobra. I z tej strony. I będzie wszystko elegancko. Dobra, jest. Jest. Teraz pozostało nam tylko jeszcze zrobić otworki. I będzie wszystko prima sort. Tak więc wszystko jest i malujemy. A więc wieszamy sobie element na drucie od migomatu. Cyk, o, elegancko. Tutaj sobie założymy, żeby go od razu pomalować z dwóch stron. Troszkę wyżej. Cyk. Zaplatamy. Idziemy po szpraja. <clears throat> A więc podkładem element mamy już tak pomalowany średnio, ponieważ brakło mi podkładu. Jest jedna warstwa, a to w kabinie i to to wystarczy. A i tutaj przy okazji, gdy spray mieszam, gdzieś około, nie wiem, dwie minuty trzeba Nim potrząsnąć. E, tutaj zobaczcie, zakupiłem takie zatyczki. Chciałem jeszcze trzy kolory, ale chciałem tak o, żółte, czerwone, zielone oraz niebieskie. No ale w sklepie, jak widzicie, tylko wziąłem ostatnie pięć sztuk, jakie były i mają dowieść i to wszystko będzie montowane. No bo wiadomo, to się wszystko będzie kurzyć, a tak to jest zakryte i zawsze te zakurzenie wewnątrz jest po prostu mniejsze. Tak więc na razie to tak wygląda. No i teraz tak, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Co do poprawek, nie wiem czy poprawek, chodzi o te ramiona dłuższe. Zobaczcie, tutaj haczy aż po wałek. Tu jest wałek, w którym jest frez i zobaczcie, są obtarcia, wgłębienie gdzieś jest na poziomie jednego milimetra i z tej strony tak samo. Wtedy ramiona były do samej góry i to wiadomo, wszystko podnosiło bardzo do góry. No i ten kąt też był większy. Teraz wykręciłem, nie sprawdzałem tego jeszcze w tamtym odcinku. Nie sprawdziłem, czy obciera, czy nie. Jeżeli dalej to będzie, jeszcze będę próbował obniżyć lagi do dołu gdzieś. Nie wiem, ile tu gwintu jest dokładnie, będę musiał zobaczyć, ile jest gwintu, bo też nie może, nie mogę tutaj wykręcić za mocno, ponieważ tu będą wieszaki urywać się z gwintu, jak będzie ciężka maszyna y, y, współpracowała z niedźwiedziem. A jeżeli dalej to będzie występowało, nie da się tego zrobić, no to niestety, ale tutaj trzeba będzie to wszystko rozkręcić i fleksikiem delikatnie to ściernicą zbielić, żeby nie dotykało, bo te wałki nam po prostu może z późniejszym czasem wyrwać. Tak więc podkład wysechł i malujemy czarn-, czarnulą. O, zobaczcie, jak ładnie idzie wszystko. Takie warstwy na razie na przypruszenie tylko robię. Tutaj trochę na niedźwiedzia leci. Niedobrze. Dobra. Teraz tutaj. Będzie pomalowane i będzie spokój. A tak to jak podejrzewam, że jakbym tego nie pomalował teraz, zakręcił odcięte albo nie odcinał, to tak by to jeździło przez całe żniwa, bo nie ma kiedy. Nie byłoby kiedy tego zrobić. A tak będzie zrobione. I gitara. Tam trochę, trochę więcej farby damy w te zakamarki. O.
No i dobra. Jeszcze jedną warstwę i będziemy kończyć tą zabawę. Kotka i myszkę. Dobra, jeszcze ranty tylko tutaj. Dobra. I niech to sobie schnie. Będziemy montować. Tak więc ja idę, nie wiem, może zrobię sobie szybką kawę, czarnulkę i chwilę usiądę, żeby to wyschło. Gdzieś jakieś pół godziny trzeba sprayowi dać. Dzisiaj nie jest wcale za gorąco, ale jest taki wiaterek i tutaj na przewiewie myślę, że to do pół godziny mi to obeschnie na tyle, żeby można było to montować na maszynie. Tak więc co? Idziemy zrobić sobie kawę. Do usłyszenia. A taka ciekawostka, to będzie chyba moja pierwsza kawa na warsztacie od chyba dwóch miesięcy. Serio, nie piłem kawy, nie było czasu na kawę. Tylko tyle, co moja żona przywio- przywoziła mi jakiś obiadek i tylko siadałem szybko, hap, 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 hap i zjadałem i nie było kiedy. Tak ten remont pociągnął mnie, wciągnął w to wszystko, że po prostu człowiek nie nadążał nad normalnymi yy, czynnościami dziennymi, takimi jak kawa. Kawa tylko z rana przy montażu filmu albo w nocy. I tak to się prezentowało. I teraz, gdy już mamy, można powiedzieć, że sto procent. Inni powiedzą, że jeszcze nie sto procent, bo nie ma siodełka z tyłu. Tak, nie ma siodełka z tyłu, bo nie wiem, czy dam do tapicera, czy kupię nowe. Tak więc, ale ja już mówię, że jak dla mnie to jest sto procent, bo to siedzonko to jest, można snopek siana wrzucić, czy tam słomy i tak samo będzie się siedziało. Tak więc zalewamy kawę i w końcu chwila przerwy. Nie ma jak to kawka, jejku. Mm. Zobaczcie, jak to czujecie zapach? To sobie zróbcie. A więc kończymy niedźwiedzia. Zobaczcie, zamontowane są dźwignie. Tak to się prezentuje. Tak więc pozostało jeszcze tylko tutaj gumy wyciąć i zaklepać, zacisnąć. A ja aktualnie mam wstążeczkę, wyciąłem czerwoną i zawiesimy ją na lusterko. Tak więc taki zabobon trochę, ale niech cieszy oko u ludzi, albo razi oko. I można jechać.
A więc pierwszy przejazd niedźwiedziem na miasto. Wyjechaliśmy za gospodarstwa, jak sami widzieliście. Jedziemy po przyczepę i będę wiózł pszenicę do młyna ostatki. Tak więc tak to się prezentuje, maszyna chodzi, wszystko elegancko i powoli sobie ciśniemy. Tak nie przekraczamy tysiąc osiemset obrotów. Powolutku będziemy go sobie docierać. On w sumie jest dotarty, ale pojeździmy, zobaczymy mniej więcej, co go jeszcze boli. Bo różnie może być. Tak więc lecimy, drodzy widzowie. A więc niedźwiedź na gospodarstwie. Jedyne co trzeba było zrobić podczas drogi, to tutaj hamulec lekko złapał, trzeba popuścić. Wyciągnęliśmy przyczepę ze zbożem. Nasypaliśmy jeszcze trochę dla kurek zboża. I będziemy powoli tutaj wszystko wystawiać. O, tu jest, trzeba będzie manitowcem podwieźć gdzieś pod oborę, tam gdzieś rutownik, i będę wyjeżdżał kombajnem, sprawdzał, co jest do roboty. Na dzisiaj myślę, że to tyle, tak więc oglądajcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i do następnego vloga. Na razie, cześć.